W związku z tym, że dzisiaj na sesji Rady Miejskiej miała być poruszona kwestia naszych problemów z rewitalizacją rynku związanych, prosiłam panią radną Kamińską o ewentualne skontaktowanie się po posiedzeniu Rady, żeby się dowiedzieć, jak wygląda sprawa ze strony pani burmistrz i urzędników magistratu. Okazuje się, że dla magistratu problemu nie ma, w ogóle nic nie jest problemem. Jest to jawne lekceważenie nas i naszych problemów, mieszkańców, bo tu nie chodzi tylko o nasz dom, tu chodzi o wiele innych spraw, o niegospodarne podejście do kwestii wydawania pieniędzy unijnych. Absolutnie jesteśmy przeciwne takiemu traktowaniu nas. I stale sprawa wygląda tak, że my piszemy do pani burmistrz, imiennie do pani burmistrz pisma. Pani burmistrz nawet nie jest łaskawa podpisać pisma napisanego przez urzędnika. To już świadczy o tym, jaki jest stosunek pani burmistrz do mieszkańców. Nie widzi potrzeby spotkania, nie widzi potrzeby rozmowy. Generalnie z mieszkańcami w ogóle się nie spotyka, jedynie przed wyborami, jeżeli to jest konieczne, to wtedy jest w stanie się pofatygować nawet na wieś. A już szczytem to jest dzisiejsza rezolucja radnych Rady Miejskiej w sprawie prób zakłócania uroczystości beatyfikacyjnych Jana Pawła II. To jest rzecz, która po prostu bulwersuje nas, ponieważ mnie i siostrę mieszkające tu w Wadowicach, ponieważ my, nie mogąc dojść do porozumienia z magistratem, umieściłyśmy przed uroczystościami beatyfikacyjnymi baner na naszym balkonie, żeby zwrócić uwagę mieszkańców na to, że nie w porządku jest tutaj z tą rewitalizacją i że po prostu to powinno być w miarę szybko załatwione, poprawione, wyprostowane. No do dzisiaj jesteśmy lekceważone, do dzisiaj sprawy nie przyjęły obrotu takiego, jak powinny przyjąć. Lekceważenie jest pełne. Na dodatek jeszcze oskarżono nas o wywrotowe działania lewicowe. Ja już wyjaśniałam na piśmie, podpisując się pod tym, Że nikt tutaj niczego nie sugerował, nikt nie wywierał nacisków, bo to jest nasze wołanie o pomoc i zwracanie uwagi na to, że źle się dzieje w naszym mieście. I dzisiaj występowanie o patronat błogosławionego Ojca Świętego Jana Pawła II dla miasta Wadowice jest po prostu kpiną, bo zastanówmy się, czy my jako zbiorowisko w ogóle zasługujemy na to, żeby ta osoba była patronem takiego miasta jak Wadowice. Z tymi władzami, z tymi krętactwami, z tym lekceważeniem. Mnie się wydaje, że to w ogóle nie ma w tej chwili sensu. Najpierw musimy poprawić się tu, a dopiero potem występować o patronat. Takie jest moje zdanie w tej sprawie.